Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Krwawe pastwi się coraz nowym okrucieństwem. Zaczerwienione krwią widziałem stawy. Król żywi karpie ciałem niewolników. Nieraz wybiera dziesiątego z szyków i tnąc w kawały ulubionym rybom na żerwy rzuca. Resztę ciał wymiata na dworskie pola i czerwonym skibom ziarno powierza. Sąsiad ziemię kata na pośmiewisko z wierusią czerwoną. Dotąd żyjącym pod Lecha koroną Bóg dawał żniwo szczęścia niezasiane, lud żył szczęśliwy. Dzisiaj niesłychane pomory, głody sypie Boża ręka.
Nudzi mnie ten stary. W głowie ma jakieś bezcielesne mary. Pewnie oszalał samotnością, postem.
Cierpienie myśli jest kolącym ostem, lecz rzeczywistość, o, ta jak żelazo, rani, zabija.
O tym inną razą mówić będziemy, a przekonam ciebie, że smutek serca.
Niechaj cię pogrzebie, mdława istoto.
Na kwiatach się wiesza?
Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty, czy sitowie?
O nie! To na włosach wróżki uśpione leżą jaskółki.
Radzę ci, uciekajmy, mój Skierko kochany. Wiedźma gotowa zaraz nową pracę zadać. Albo obracać młyny, skąd woda uciekła biednemu młynarzowi, lub każe spowiadać leniwego szerszenia, nim pójdzie do piekła za kradzież słodkich miodów.
Kierko miły, ja się kocham.
W czym? Czy w róży bezcierniowej? Czy w kalinie? W czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci? Może w Magdaleny nitce, co bez wiatru leci płocha? Może w białej margaritce, co piątym listkiem nie kocha, zabiła młodą pasterkę?
A czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym, czy też prawdziwe róż na jego licach śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydał, ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunku. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła była go wynieść z wody na rękach moich, usta z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz i piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora.
Przepraszam, nie chwileczkę.
Z niewidzialnej chmurki sympatycznie mi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
Gdybym miał dwa serca, lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę, dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg tylko jedno wziąć pozwala i do ślubu prowadzić kobierca. Proszę o jedno, o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedyś o hrabim Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze, a na swych usługach. Otóż Kirkor to ja.
Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać.
Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę.
Wyborna rada, o złoto prostoto. Ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, nie rozkoszami przeplatane z cnotą.
Jak mało malin, a jakie czerwone by krew, jak mało, w którą pójdę stronę? Nie wiem, a niebo jakie zapalone jak krew. Czemu ty, słońce, wchodzisz, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną. Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa, będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek.
A wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem.
Ha, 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 ha.
Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeśli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz, ale ty kochasz Kirkora.
Tłumacz się jaśniej.
Oto malinowy dzbanek, a oto nóż, a te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało. Oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku, zabitą nożem.
W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach.
Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi z oskarżeniem.
Pani, sąd winien śledzić do ostatka. Znalazłeś ciało nożem przebite? Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zbójstwa krwawe. Gdzieś ją znalazłeś?
W dumającym lasku, pod cieniem wierzby rozpłakanej, spała snem nieprzespanym.
Zawikłana sprawa. Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu.
Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł, niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki, stara biedna wdowa. Moc, młodsza uciekła spod matczynej strzechy, niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, król, królowo moja, ty jak anioł biała, sądź, że ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafa, bodajbym skonała, jeśli ja kłamię. Graf ją wziął za żonę. Aż tu mnie jednej nocy te córzysko w obliczu ludzi zaparło się głośno. Była noc straszna i deszcz i pioruny. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze w noc i pioruny i w burzę i jeszcze głodną wypędzić z podwórca do lasu.
Jak zaćmionego słońca tajemnicza zieloność, bladzi staniemy przed panią. Okropna ciemność. Żyje królowa!
Pani, niech będzie poświęconą głowa, co nam przynosi koronę popielu. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość.
Cóż mam uczynić?
Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, wprzód na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy.
Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą.
Co to jest? Wódz blednie i pada.
Umiera.
Panie mój, drogi!
Precz! Jędza trująca, zrzućcie ją z tronu. Ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią.
On w malignie, wynieść go, wynieść ciało jego stygnie. Niech lekarz jaki uzdrowi go. Za to połowę kraju zapłacę. Już skonał.
Pani, okropną zasmucona stratą, znoś, znoś ją cierpliwie, Bóg ciebie przekonał. Na samym wstępie u złotego tronu, że przy tych szczeblach stoi widmo zgonu i czeka na nas.
Już przeszłość zamknięta w grobach. Ja sama panią tajemnicy. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta, zostawić stoły na rynkach stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawę.
Wdzięczność i sława Tobie.
Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu będę, czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Wyście mnie nie znali taką, jak byłam. Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, com wyznała, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi.
Niech cię Bóg błogosławi.
Siadać na koń, łotem! Trzeba śpieszyć do Gniezna, złotego miodu. Żegnaj mi, żegnaj. Nim słońce zaświeci, będę w stolicy. Hop, hop na koń, dzieci!
O Boże, Boże, wolę niech do Gniezna wraca, niżby miał do tych piersi szlachetnych przycisnąć krwawą swą małżonkę. Bogdaj byś ty nigdy nie zaznał, Kirkorze, z jakiej matki się urodzą dzieci twoje. Bogdaj by za pierwszą nagrodę Bóg uczynił cię wdowcem, nim ojcem uczynił.
Co żeście z panem nowego widzieli?
Pan graf pomyślnej dokonał wyprawy. Zaledwieśmy wjechali w gnieźnieńskie ulice, koło Czerwonej Bramy spotkaliśmy orszak rycerzy uzbrojonych, na ich czele Popiel. Jechał konno, wtem Kirkor. Któż by pomyślał, Kirkor samostrzeli, chwyta dłonią koniowi królewskiemu cugle, krzycząc: srogi tyranie, trzema zabójstwami doszedłeś aż do tronu, idź w piekło. To mówiąc, mieczem rozciągnął przyłbicę ukoronowaną i za szaty chwyciwszy podniósł, wstrząsnął trupa i ludowi pokazał.
Sam za pustelnika celą drzewami ukryty słyszałem tajemniczą spowiedź tej kobiety. O szczęście! Teraz z panem złotej tajemnicy. Mógłbym ją z pałacowej rozkrzyczeć wieżycy, albo mojemu panu wiernie opowiedzieć, albo... O, idzie Balladyna, mogę mieć ją i skarby. Szczęśliwa godzina.
O wszystkim wie ten człowiek stary. Powie drzewom, drzewa będą rozmawiać o tym w głuche noce, aż straszna wieść urośnie. Ten starzec słowa moje łączy, składa, zbiera. A może już zapomniał, a ja nierozsądna, na cóżem poszła do tego człowieka.
Ja biorę połowę twojego strachu, tajemnic, rozpaczy.
Co teraz robić, Kostrynie?
Mieć głowę.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku Nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać?